Hej, zagrajmy... Witamy w kolejnym odcinku Zagrajmy Fable. Aż mi się już myli. Um, pędzimy do iglicy śnieżnej. Do kosy, żeby od... nie wiem, ej, wyroczni się zapytać, czy coś tam. Coś tam było. Ja. Potrzebujemy jeszcze jednego eliksiru zmartwychwstania, bo mamy osiem tylko. O! Dawaj, ziomeczku. Yeah. No, G G. Teraz ty. To, to zanim się obrócisz, to to minie tydzień. Za dobrze jesteśmy w tą grę. Nie. Północne pogórza. Tędy. Chowamy miecyk. No, choć tam nas spotka parę dziwnych stworzeń. Parę? Cała armia minionów! No jeszcze to bydle. Jak ja tego nienawidzę. No. Ej, ej, no. Ziomeczku. Uważaj. Jeszcze się skrzywdzisz i co będzie, no. Świątynia Archonta. Pędzimy. Uff. Mogłem się jednak teleportnąć. Nie powiem, że nie. Wow, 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 wow. No ziomeczki. Wszyscy naraz? No. Padamy za jednym strzałem? Nie? Trzeba dobić? Ten na hita zszedł. Ty to w ogóle uciekasz. Ty na dwa. To też padniesz. Padłeś na dwa. Już tam tego wcześniej uderzyłem. O, o, ale dostanie. Nie no. Jakie szkolne błędy. A ten to też już się wystawi od razu.
Nie. Tu już łowiliśmy? Łowiliśmy. Ty, już? The fuck? To się respi szybko tam. Oj, ziomeczku. Teraz to cię wciągnąłem. Taki, tak, tak cię zbejtowałem, że... Nie, no uciekaj, uciekaj, uciekaj. Pojawiasz się. Dawaj, dawaj. Ziomeczku. Nie. Takiego outplaya żeś dostał, że... Szkoda gadać. A witamy w naszej bajce. Hmm. Zapiszemy sobie. Nadpisać siur. Nadpisać. Powiodło się, fajnie.
Have a safe visit.
O. Dawaj, którędy się wchodzi ten? Dawaj kosa. Na kamień.
You have uncovered the glyphs. Very good. It is time we awoke the Oracle from its deathly slumber.
Turu. Turururu.
O great Oracle, grant us the knowledge we seek. What evil rises in this land?
Y, my.
The prophecy.
Otwarty nawias. A.
The Guildsman is here. Follow the footsteps of the one who bore the mask you carry. Jack of Blades has awakened the dormant power of the Summoners. He has used the blood of your family to feed his new shell beyond the Bronze Gate. But now his soul mask is in your hands. You must use it to feed the Archon's shrine and open the gate. Go now and face your destiny.
Open the gate.
So Jack has cheated death once more.
Destiny.
Never have we encountered a being like him. I do not envy you. The Bronze Gate has long been a symbol of doom in this land. Return to Briar Rose at the shrine. Perhaps she can tell you how to use Jack's soul mask. I must return to the guild. May fate smile on you.
Ty, ale... Y, tell me where is Gandalf? For I much desire to speak with him.
O! Na środku podium. Ty, ja chcę się pokomunikować.
You've received a new quest card.
Are you there? We heard what the Oracle said. Meet me at the Archon's shrine in the Northern Wastes. I've made some progress with the inscriptions. Have you heard? I only... What are you...
Ty, ale jak? Lol. Jak ja mam zadać pytanie? Jak ja mam to zrobić? Ej, no jak ja mam to zrobić? Dobra. Kurwa, fuck this shit. Jedziemy do gildii bohaterów. Teleportujemy się tam. Nie idziemy, nie idziemy do żadnej Briar Rose. Elo?
Speak to Briar.
Do, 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 you speak. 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 Kurde, speak. Powiedział, co wiedział. Speak. Speak. Alfons jeden speak. Dobra, bro. Zrobiliśmy sobie moc magiczną na maksa, na full detalach. Lecimy. Teraz to już będzie, będzie, mor-, będzie Mordor. Będzie Mordor. Ja czuję, że będzie Mordor. Uhuhu.
Enjoy the rest of the
Nie, to nie Archonta.
Tutaj jest, tak? Tu jest, tutaj, tak, tak, świątynia Archonta. To jest tu gdzieś.
Hey, glad you're still with us. These inscriptions are fascinating, you know. Everything indicates that Jack's new form will emerge from behind the Bronze Gate, and this structure is the key to opening it.
Fascynujące, zarobiście.
But it looks like it'll take the souls of three heroes to activate the mechanism. These things are never simple, are they?
No, nie, nie są.
It doesn't want just any heroes either. The first instruction calls for the King of the Arena, no less. I suppose you could chop your own head off, but then there'd be no one for me to order around, would there? Why don't you pay Thunder a visit? He knows the arena inside and out. I've checked with the guild and they say he's in Knothole Glade. You've still got Jack's mask, haven't you? Good. You'll need it to trap the souls. I still can't believe he might not be dead. Anyway, I better start researching the second inscription.
Czyli co? Mam ubić y, Groma? Aha, bo on, ona myślała, że ja mam pójść do Groma, żeby się...
Yes, little hero, I'm back, and our business is not quite finished. You destroyed my sword, remember? Have you any idea how many centuries I spent looking for it? But its work is done. Soon I will have power beyond your imagining, and you will be the first to die.
Już? Na Sękowej Polanie był? Tak? Bo nie słuchałem. W Sękowej Polanie chyba, nie?
Now look, I won't tell you again.
Tak.
We don't need a hero. For the first time in years, we aren't being attacked, sieged, or kidnapped by anything. Now leave us alone!
Ubiłbym cię, Murzynie.
You? <laughs> Briar Rose said you would come. I will tell you what I know, if it will get you out of my sight. We were both once called Kings of the Arena. But there have been many heroes in the past who have claimed that name. You should search in the bloody dust of the arena itself. They say the souls of past champions haunt it, resting in the place of their greatest achievement. Now go, unless you're here to take my soul, just as you took my sister.
Why go all the way to the arena? You have a perfectly good soul right in front of you. And you've already killed his sister.
Coś nie jestem przekonany, że to pójście do areny to będzie dobry pomysł.
Coś nie sądzę, to może być pułapka. Coś tak sądzę i się boję, że tak będzie, że to będzie pułapka. Pułapka. To będzie pułapka. Ej, nic tu nie ma? Coś się boję. Może lepiej byłoby zabicie tego groma. Wolol. A, ty jesteś tym słabszym, tak? Czy tym lepszym? Ty jesteś tym, co schodzi na dwa hity? Nie, ty nie jesteś tym, co schodzi na dwa hity. Lol. Um. Mistrzu, o. Okej.
That's the way to do it, man.
Lecimy do areny. O, jeszcze zbierzemy błyskosiorkę, znaczy tego.
Respect.
Rubina by nam zarąbali. Złodzieje jedni. Lecimy do tej areny, choć się boję, mówię, no. Ja coś się boję. Lol. Ta, a sprzedawca tytułów sobie stoi, no ty no.
Can I be of assistance? They're all dead. Creatures killed every.
W dupę węża. Kurde.
Run! Run for your life! These things appeared in the cells and started killing everyone.
Jack chyba przez tą... Przez tą maskę wie, gdzie ja jestem i gdzie ja będę.
Afraid to fight another hero, were you? Very well. I have prepared some...
Kurde, to jak pierdyknie, to to nie ma co zbierać. Ciebie zabiłem, bo ciebie nie lubię. Kurde. Gnoju.
Ciebie to ubiję. No albo ty mnie. No. Ja ciebie pierw. Wejście na arenę, co? Przedsionek jeszcze. No, to sobie wezmę to. Kurczaczka. Eliksirki. No. To się im nie przyda. Ten się chyba schlał. Sobie potrenujemy. Tu. Tu, du, du. Tu, du, du. Tu, du, du. Dobra, Rocky. Starczy. Czekajcie. To będzie Rocky. Yeah. A, to jest Rocky. Rocky. Ej, ale bez nóg. Rocky. Zapiszemy sobie jeszcze raz. No bo, bo normalnie wiedziałem, że to coś, coś jest, coś jest nie tak, coś jest nie tak. Jaką kuszę? Arena. To the arena. Hello.
Ladies and gentlemen, this is a truly special occasion. Watch a hero ripped to pieces by trolls and Jack's very own minions.
Nie podoba mi się to. Nie podoba. Dobra, to trzeba będzie załatwić w easy sposób. Aha, tam jest więcej tych trolli. Wow, wow, wow.
Very, very important.
Jak ja tego nienawidzę. Boom. Pierdyknij to. A, nie awansowałem tego na czwarty poziom. No to mój błąd. My bad. Tak. Dajcie mi chociaż wstać. Trzeba było Groma zabić. Tak, to był lepszy sposób.
Padaj już. No. Ej, tamten jest easy peasy. Ty jesteś easy troll. Ty, o kurde! To spadasz na trzy hity, no.
There is an important... But what's this? More trolls? And our...
More trolls? Kurde, to dwa te. Dlaczego tego nie upgrade'owałem?
Your com...
Dlaczego tego nie upgrade'owałem? Trzeba się skupić na tym. Palnij. I dwaj powinni paść, jeden padł już. Drugi też pada. Ale nie do końca widzę. Jeszcze raz. O, wow. What the hell? To się chyba coś zbugowało, bo tak nie powinno być. E. Low. Come on. Tego bota trafić nie mogę, czy co? The fuck? Ja nie ogarniam już tych. Tak cię ubiję po prostu. No. Dlaczego tu pada deszcz? Kurde. Dawaj, dawaj, dawaj. Padasz? Padł. Dawaj, murzynie. No, unik. Obry.
Ah, there is an important quest card waiting for you at the bottom of a slime pit.
Okej, Jack. No problemo.
Dzięki za info.
Jack's lovely minions are back, and they brought some puppies for our hero to play with.
Kurde. Jak ja was nienawidzę. Nawet sobie sprawy z tego nie zdajecie. Ale sądzę, że to może być easy. To może być easy. No. No wiem, że to might be easy. Jest easy. No. A wy tu spadacie teraz? Padasz? Padł? Padł?
Can our hero withstand another wave of friendly furry beasts?
Jeszcze więcej? Wy po jednym powinniście spaść, tak? No, wy po jednym. Lecicie. Gorzej z tymi. Kurde, nie lubię was. Nie lubię wszystkiego, co blokuje. Nawet nie mogę ich obskoczyć. Tak jedynie mogę. O. Dobra. Ale to easy. Loyal. Niemożliwe. No jak to? Ten to jakiś cheater jest.
Ladies and gentlemen, all the way from sunny Snowspire, I give you Summoners!
Summoners. Um. Powiedzcie mi, co mam zrobić. Kto bije tons of damage? Dobra. Dobrze, tylko jeden jest.
Health is low. Do you have any potion or food?
Ej, on się ze mnie śmieje. Ej, jak już zginąłem? Już nawet nie patrzyłem, kiedy zginąłem.
Dawaj. No. Teraz, teraz jeszcze jeden. Tutaj unik. Profesjonalny. Powinniśmy szybko go ubić. No i teraz przechodzimy do tego. Wow, wow, prawie padliśmy. Wow, wow, wow. Nie no. Chłopie. A jakbyśmy tarczę odpalili? No.
Minions and summoners pummeling a drip from the hill. Was ever a sight sweeter than this?
Więcej jeszcze. Dobra. I don't care. Albo jednak care. Kurde, w dupę węża. Ja i... Ja walę. O, o. Zbugował się czy coś? No! Widzieliście? I teraz patrzcie na to. Wszystkich, wszystkich.
What wet carving torture at the bottom of a slime pit.
A, jeden wpadł, no to... Dobrze, chociaż jeden. Ej, łatwiej chyba by było groma zabić. No. Jest.
So, you found your first soul, did you? But the shrine is ever so greedy. It will want more before it's had its fill. I wonder who the next one will belong to. <laughs>
No.
Do you have that arena soul yet?
Come back to the shrine and we'll see if it works.
Dobra ludzie, więc to był kolejny odcinek serii Zagrajmy w Fable. W następnym odcinku zdobędziemy kolejną duszę. Więc do zobaczenia, cześć!